Spotkanie, które miało uleczyć rodzinę królewską, zakończyło się katastrofą w niecałą godzinę. Co sprawiło, że król Karol wyrzucił własnego syna, księcia Harry'ego, z Clarence House? Odpowiedź jest bardziej szokująca, niż ktokolwiek przypuszczał, i istnieje na to dowód. Wyciekło ziarniste, drżące nagranie, które obnaża prawdę o tych fatalnych 54 minutach. Ukazuje ono nie serdeczną rozmowę, jak twierdził pałac, lecz bezwzględną konfrontację, lodowatą mowę ciała króla, desperację Harry'ego i ostateczny gest Karola, palec wskazujący drzwi. Ta historia to analiza chwili, w której pękły wszelkie więzi. To opowieść o tym, jak przywołanie ducha Diany doprowadziło Karola do furii, jak obrona Kamili stała się linią nie do przekroczenia i jak nieustanne porównania do Williama popchnęły Harry'ego do buntu. Wszystko to doprowadziło do jednego, ostatecznego ultimatum, korona ponad krwią. Poznaj kulisy spotkania, które miało zjednoczyć, a na zawsze podzieliło ojca i syna. Wyrzucony. Wyciekło nagranie, jak król Karol wyrzucił księcia Harry'ego po spotkaniu, wersja poprawiona i rozszerzona. Co by było, gdybym ci powiedział, że królewskie spotkanie, które świat uważał za potencjalny punkt zwrotny w historii, zakończyło się katastrofą w niecałą godzinę? Wyobraź sobie scenę, Clarence House, symbol królewskiej władzy i dziedzictwa, miał być miejscem długo oczekiwanego pojednania między ojcem a jego skłóconym synem. Zamiast tego stał się areną, na której kruche więzi, które ich łączyły, ostatecznie pękły. I to nie w prywatności, nie w ukryciu przed szeptami, nie za pałacowymi zasłonami.
Nie, stało się to w sposób, którego świat nigdy nie miał zobaczyć. Pytanie brzmi, jak ojciec, który jest jednocześnie królem Anglii, dochodzi do decyzji o wyrzuceniu własnego syna z domu zaledwie 54 minuty po rozpoczęciu rozmowy? Odpowiedź kryje się w mowie ciała, niewypowiedzianych oskarżeniach i duchach przeszłości, które nawiedzają każdy korytarz tej rodziny. Ciała mówią głośniej niż słowa, czasami słowa nie są potrzebne. Spojrzenie, wzruszenie ramion czy zaciśnięcie szczęki opowiadają całą historię. I właśnie to działo się w Clarence House podczas tych fatalnych 54 minut. Mowa ciała króla Karola i księcia Harry'ego nie tylko sugerowała napięcie, ona je wykrzykiwała. Zacznijmy od Karola. Obserwatorzy twierdzą, że siedział sztywno, z ramionami do tyłu i lekko uniesionym podbródkiem, postawa, która krzyczy autorytetem, ale skrywa niepewność. Jego ramiona, często skrzyżowane lub spoczywające napięte na podłokietnikach, sprawiały wrażenie, jakby budował barykadę przed nadciągającą burzą. Jego oczy były zwężone, nie z ciekawością czy ciepłem, ale z kontrolowaną ostrością kogoś, kto już przećwiczył ten moment w głowie. Teraz porównajmy to z Harrym. Nie rozsiadł się wygodnie. Pochylał się do przodu, ale nie z zapałem, lecz z desperacją. Jego dłonie były zaciśnięte zbyt mocno, jakby powstrzymywał słowa, zanim wyleją się z niego w niekontrolowany sposób. Jego ramiona dźwigały ciężar lat, lekko opadając, zdradzając zmęczenie, którego jego starannie przygotowana buta nie mogła w pełni ukryć. Uderzające jest to, że Karol podobno unikał bezpośredniego kontaktu wzrokowego przez większość spotkania.
Zamiast tego spoglądał na asystentów, na dokumenty, nawet na zegar na kominku. Unikanie? Odmowa pełnego spotkania się z synem w tej chwili? Tymczasem Harry wpatrywał się w ojca niemal obsesyjnie, jakby próbował przebić jego zbroję i przypomnieć mu: jestem twoim synem, nie poddanym. To tragiczny obraz, syn szukający uznania w oczach ojca, który nie może lub nie chce spojrzeć mu w oczy. Wyciek, który zdemaskował wszystko, i wtedy nagranie wyciekło. Ziarniste, niedoskonałe, ale bezsprzecznie obciążające. Nagranie, które zmieniło tę historię ze spekulacji w sensacyjne odkrycie. Drżący obiektyw uchwycił ostre gesty Karola, opadnięte ramiona Harry'ego i sztywną, niewygodną postawę personelu, który desperacko próbował stać się niewidzialny. Jeden z najbardziej uderzających momentów na nagraniu pokazuje, jak Karol unosi rękę. Nie był to delikatny, ojcowski gest. Był to ostry, tnący ruch, jak sędzia uderzający młotkiem. Jego usta poruszają się, ale dźwięk jest niewyraźny. Mimo to intencja jest nieomylna: rozkaz, polecenie, odprawa. W odpowiedzi twarz Harry'ego czerwienieje, a jego szczęka się zacieśnia. Odsuwa krzesło z piskiem, który przecina stłumione nagranie. Przez ułamek sekundy wygląda na zszokowanego, ale potem włącza się w nim bunt. Jego głos się podnosi. Nie na tyle, by usłyszeć słowa, ale wystarczająco, by wiedzieć, że to była konfrontacja. Pałacowi informatorzy rzucili się, by bagatelizować nagranie, twierdząc, że zostało wyrwane z kontekstu. Ale jeśli to prawda, dlaczego tak gorączkowo próbowano je ukryć? Ponieważ jedno ujęcie stało się wirałem: Karol, z palcem skierowanym w stronę drzwi, i Harry, na wpół podniesiony z krzesła, wpatrujący się w niego z oczami pełnymi wściekłości i niedowierzania.
Duch Diany i cień Kamili. Każdy królewski konflikt ostatecznie wraca do jednego imienia – Diana. Tego dnia w Clarence House jej duch był trzecią, niewypowiedzianą osobą przy stole. Według szeptów osób poinformowanych o wymianie zdań, Harry bezpośrednio odwołał się do swojej matki. Ostrzegała nas przed tym, miał powiedzieć. Przed chłodem, przed poświęceniem rodziny dla korony. I oto ty udowadniasz, że miała rację, dla Karola Diana zawsze była raną, która nigdy w pełni się nie zagoiła. Usłyszenie jej imienia rzuconego mu w twarz z gniewem przez własnego syna było jak przekręcenie noża w starej ranie. Harry posunął się dalej, rysując paralele między traktowaniem Diany a traktowaniem Meghan. Nie potrafiłeś jej ochronić i nie ochronisz nas, miał rzekomo powiedzieć. To już nie oskarżenie. To potępienie, ale w pokoju unosiła się obecność innej kobiety. Być może nie fizycznie, ale jej wpływ był niezaprzeczalny, Kamila. Dla Harry'ego Kamila jest symbolem wszystkiego, co, jak wierzy, zniszczyło małżeństwo jego rodziców. Według jednego z informatorów, Karol warknął na Harry'ego, mówiąc coś w stylu: będziesz ją szanował, czy ci się to podoba, czy nie. To ojciec stawiający ostateczną granicę. Dla Harry'ego szacunek dla Kamili jest jak zdrada matki. W tym momencie pojednanie stało się niemożliwe, niewidzialna ręka Williama, nawet jeśli nie było go w pokoju, William tam był. Jego cień unosił się równie ciężko jak cień Kamili, ponieważ w oczach Karola William nie jest tylko następcą tronu, jest standardem.
Informacje sugerują, że Karol wielokrotnie odwoływał się do Williama podczas dyskusji. Twój brat to rozumie, miał powiedzieć. Twój brat akceptuje swoją rolę. Wyobraź sobie, że słyszysz coś takiego, że jesteś oceniany w porównaniu z rodzeństwem, nawet w oczach własnego ojca. To sól sypana prosto na otwartą ranę. Mówi się, że William rozmawiał z Karolem wcześniej, ostrzegając ojca, by nie ulegał żądaniom Harry'ego. Ta rada, zakotwiczona w umyśle Karola, sprawiła, że Harry walczył nie tylko z ojcem, ale także z niewidzialną ręką brata, dziedzica, który zawsze wygrywa. W końcu Harry miał wybuchnąć: przestań go używać przeciwko mnie. Nigdy nie będę Williamem i musisz to zaakceptować. Dla króla, który ceni porządek i hierarchię, usłyszenie, jak jeden syn buntuje się przeciwko strukturze, która podtrzymuje monarchię, było ostateczną zniewagą. Ultimatum, korona ponad krwią. Wtedy nastąpił moment, w którym Karol przestał być ojcem, a stał się w każdym calu królem. Podniósł rękę, a jego usta wypowiedziały słowa, które później wyciekły od informatorów: albo zaakceptujesz tę rodzinę taką, jaka jest, albo odejdziesz. To było ultimatum z Clarence House. Nie prośba, nie prośba, rozkaz. W tym momencie Karol bronił samej monarchii. Mówił, ta rodzina się nie ugina. Ta korona nie idzie na kompromis. Jesteś albo z nami, albo jesteś nikim. Odpowiedź Harry'ego była cicha, ale druzgocąca. Jeśli to jest wybór, to już go za mnie dokonałeś. To była rezygnacja. Moment, w którym Harry zdał sobie sprawę, że nie będzie pojednania. Jego ojciec wybrał koronę ponad własnego syna. Nagranie pokazuje, jak Harry wstaje, a dźwięk odsuwanego krzesła jest słyszalny nawet przez drżący obiektyw.
Karol pozostał na miejscu, niewzruszony, z palcem wciąż wskazującym drzwi. To tragedia o szekspirowskich proporcjach. Następstwa, furia i maszyna PR, na zewnątrz czekała Meghan. Gdy Harry wyszedł, blady i ze ściśniętą szczęką, nie musiała pytać, co się stało. Jej oczy błysnęły. Nigdy się nie zmienią, miała wyszeptać. Dla niej to nie była tylko porażka Harry'ego, ale także jej własna. Podczas gdy para odjeżdżała, królewska maszyna PR już pracowała na pełnych obrotach. Zaufanym dziennikarzom szeptano starannie dobrane słowa. Spotkanie było serdeczne. Zakończyło się wcześniej z powodu napiętego harmonogramu króla. Kłamstwa zaprojektowane, by złagodzić cios. Ale nagranie zniszczyło wszystko. Świat nie widział serdeczności, widział odrzucenie. Pałac próbował walczyć, podając sprzeczne historie, że nagranie było zmanipulowane, zmontowane, wyrwane z kontekstu. Ale chaos tylko podsycił podejrzenia, wojna narracji eksplodowała. Media społecznościowe podzieliły się na dwa obozy, Team Charles i Team Harry. Ale pod powierzchnią nie była to tylko kłótnia rodzinna. To była bitwa o przetrwanie monarchii. W epoce, w której każdy może w ciągu kilku sekund ujawnić nagranie milionom, stary system kontroli narracji już nie gwarantuje zwycięstwa. Harry opuścił Clarence House nie jako pojednany syn, ale jako odrzucony człowiek. A Karol, wydając swoje ultimatum, przypieczętował tę historię. Król wybrał koronę ponad własną krew. A konsekwencje tej decyzji, podjętej w ciągu zaledwie 54 minut, będą odbijać się echem przez pokolenia.